Hej, temat na dzisiaj będzie o afirmacjach, a dokładnie o czymś więcej, bo kilka dni temu jedna pani czytelniczka zadała mi pytanie, co by tutaj zrobić, żeby zarabiała więcej, a ona wie, że nie zarabia więcej dlatego, że ma złe i ograniczające przekonanie na temat zarabiania pieniędzy. I żebym powiedział, co by tu zrobić, żeby tych przekonań się pozbyć. I okej, to nie jest temat, który jestem w stanie Ci wytłumaczyć w 10-minutowym filmie. Powiem Ci jedną z kilku rzeczy, bo to są afirmacje, to są wizualizacje, to są sprawy związane z hipnozą, a to dlatego, że to, że masz jakieś ograniczające przekonanie na temat zarabiania dużych pieniędzy, to się wzięło skądś, a to skądś to są być może twoi rodzice, być może to są twoi znajomi, być może to jest to, co ty sama sobie do głowy powkładałeś, powkładałaś, bo ci od małego mówili, że pieniądze nie są dla ciebie, że pieniądze, żeby mieć, trzeba ukraść, że ludzie bogaci są źli, że to są oszuści, złodzieje, kombinatorzy i rozmaite tego typu hasła się słyszy i to potem zostaje w głowie. Więc żeby z tego te ograniczenia, żeby te złe przekonania z głowy wyplenić, trzeba włożyć inne i do tego służy na przykład robienie afirmacji. Ja Ci wytłumaczę i zaraz, jak się robi te afirmacje, a jak chcesz więcej rzeczy związanych z pokonywaniem tych ograniczeń w głowie a propos zarabiania większych pieniędzy, to w niedzielę zapraszam na konferencję, która nie będzie na YouTubie, tylko będzie tak jak robiłem w tamtym tygodniu, dla tych osób, które się zapiszą na sukces.pl. Jak już jesteś zapisany, nie musisz się zapisywać. W niedzielę o 14 zrobię konferencję, gdzie powiem właśnie o tych ograniczeniach, jakie są na temat zarabiania pieniędzy. Ostatnio był problem taki, że tylko 500 osób się zmieściło, ale teraz powiększyłem pokój do 200 osób, do 2000 osób, więc zapraszam. Sukces.pl, zostaw maila i będziesz mógł uczestniczyć w konferencji, gdzie powiem więcej na ten temat. Ale wiesz co, założę okulary, bo normalnie nic nie widzę. O, teraz będę mafia. Okej. Afirmacje. Co to takiego jest? Myślę, że ktokolwiek się interesuje rozwojem osobistym, na pewno słyszał temat afirmacji, tylko że jest dużo osób, które robi te afirmacje i mówi, że to w ogóle nie działa, że to jest bzdura, bzdeta i o czym w ogóle mowa. Więc widzisz, żeby afirmacje działały, a afirmacje będą działać, to trzeba je zrobić po prostu według schematu, który działa. Więc ja Ci powiem a propos zarabiania pieniędzy. Potrzebujesz kartkę papieru i tą kartkę papieru będziesz musiał spisać, bo w przypadku zarabiania większych kwot Twoją afirmacją może być tak, że na przykład zasługujesz na to, żeby zarabiać duże pieniądze. To może być jedna z afirmacji, bo okej, zasługuję na to, żeby zarabiać duże pieniądze. Ja lubię pieniądze, pieniądze lubią mnie. Pieniądze są dobre i dzięki nim moje życie i życie moich bliskich jest lepsze. Także to jest kwestia taka, jaką ty chcesz sobie ułożyć afirmację. Tylko afirmacja musi być w pozytywie. Czyli nie może być tak, że napiszę sobie afirmację, która będzie nie jestem biedny. Jak będziesz używać afirmacji nie jestem biedny, to będzie działać na takiej zasadzie, jakbym ci powiedział, nie wyobrażaj sobie teraz, że tutaj jest różowy słoń. W ogóle nie wyobrażaj sobie, że to jest różowy słoń. Więc zapomnij o takim podchodzeniu do afirmacji. Afirmuje się w pozytywie. Czyli na przykład to, że zasługuję na to, żeby zarabiać duże pieniądze. I bierzesz kartkę papieru, nie na komputerze piszesz, tylko odręcznie długopisem, bo jest jakieś dziwne połączenie, nieważne czy piszesz lewą czy ręką, jest połączenie między twoimi dłońmi a twoją głową, więc po prostu to lepiej działa. I piszesz, na przykład po imieniu. Ponieważ jestem Jacek, więc ja napiszę tak. Ja, Jacek, zasługuję na to, żeby zarabiać większe pieniądze. I piszesz sobie tak 5 razy. Ja, Jacek, zasługuję na to, żeby zarabiać większe pieniądze. 5 razy. Jako ja. Potem robisz to niejako z drugiej osoby. Czyli wyobrażasz sobie, że stoisz, ty tutaj stoisz i piszesz tak. Widząc siebie w wyobraźni tutaj, że tu stoisz, piszesz: ty, Jacek, zasługujesz na to, żeby zarabiać duże pieniądze. Ty, Jacek, i 5 razy. I potem jeszcze mamy kolejne 5, gdzie wyobrażasz sobie grupkę ludzi, którzy patrzą na ciebie i mówią: on, Jacek, zasługuje na to, żeby zarabiać duże pieniądze. Ta grupka ludzi to mogą być twoi koledzy, którzy do tej pory uważali, że ty się do tego nie nadajesz, twoja rodzina, rodzice, ktokolwiek. I wyobraź sobie, że oni patrzą teraz, ta cała grupka, patrzą teraz na ciebie i mówią: on, teraz swoje imię powiedz, on, Jacek, zasługuje na to, żeby zarabiać duże pieniądze. Jest to okej. Dla tych osób, dla których w ogóle tematyka stawania się lepszym jest śmieszna, zabawna i tak dalej, to oni tego w ogóle nie zrozumieją. To jak ktokolwiek głupoty będzie opowiadał, jeśli ty zaczniesz tego typu rzeczy robić albo komuś opowiadać, po prostu śmiej się z tych, którzy się z ciebie śmieją. Powiesz, zawsze będą tacy, którzy ci będą krytykować za cokolwiek, nawet za to, że sobie ubierzesz fajne okulary. <laughs> Bo fajne okulary może są w moim przekonaniu fajne, ale niekoniecznie dla innych.
Afirmacje działają. Robi się to, jedną afirmację możesz sobie robić 10 dni, może 20 dni, ale widzisz, jak będziesz to robić w taki sposób, jak ci to pisałem, to po prostu gdzieś ci to tam wejdzie do głowy. I widzisz, nie powiem ci dokładnie, na ile to akurat na ciebie zadziała, na ile to ciebie zmieni, ale są miliony osób dosłownie na świecie, które stosowały i stosują afirmacje właśnie w taki sposób, jak ci podałem, i to u nich działa i to u nich się sprawdza. Jak chcesz inne metody poznać, które pozwolą wyciągnąć z głowy głupoty a propos właśnie zarabiania większych pieniędzy, zapraszam na konferencję w niedzielę. I to jest, widzisz, też tak. Pierwsze to jest to, żeby sobie w ogóle uświadomić, że się ma takie ograniczenia. Jak tydzień temu zrobiłem nagranie a propos tego, jak można zarobić milion i zrobiłem dokładne wyliczenia, co i jak zrobić, to mój moderator, który kasuje chamstwo i buractwo z mojego kanału, mówił, że było mnóstwo właśnie chamów i przygłupów, którzy różne komentarze pisali, bo do nich to w ogóle nie dociera, że można się zmienić. Więc widzisz, to, że dotrwałeś do tego momentu w tym filmie i w ogóle się tym tematem zainteresowałeś, to już jest, widzisz, początek zmian, które dążą do tego, żebyś w przypadku zarabiania na przykład dużych kwot mogłeś być tam na dole góry i potem mogłeś kombinować, o powiedzmy tutaj jest dół góry, a tam jest gdzieś szczyt góry. Więc moment dojścia z nizin na szczyt góry to jest ileś tam kroków do wykonania. I to są i afirmacje, i wizualizacje, i praca właśnie ze swoją głową, z przekonaniami, praca z tym, żeby kombinować w sposób jak najbardziej pozytywny, co by tu robić, żeby zarabiać większe pieniądze. I są na to sposoby. Jest zresztą mnóstwo ludzi, którzy od zera dorobili się majątków. Jak popatrzysz na listę najbogatszych ludzi w każdym kraju, to jest tak, że ponad 90% tak zwanych self-made milionerów, czyli tacy, którzy dorobili się sami od zera, nie że im dali rodzice albo ktoś im dał, tylko sami się dorobili od zera. 90% najbogatszych ludzi w tym momencie na świecie są ludzie, którzy dorobili się sami od zera. I tyle w tym temacie. Okej, dziękuję bardzo i z częścią z Was usłyszymy się w niedzielę. Hej!